Masz wrażenie, że miłość nie jest ci pisana? Że cokolwiek byś nie zrobiła, nie przyciągniesz tej wyjątkowej osoby? Często sami blokujemy swoją zdolność do przyciągania miłości poprzez nasze przekonania. W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak dzięki EFT, technice emocjonalnej wolności, możesz zacząć uwalniać te blokady, pozbyć się tych wątpliwości i otworzyć się na miłość, której pragniesz. Więc jeżeli czujesz, że utknęłaś i chcesz coś zmienić, to koniecznie zostań ze mną. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, witaj, nazywam się Kat i jestem trenerem metody EFT i spędziłam setki godzin pomagając moim klientom uwalniać negatywne przekonania, zwłaszcza jeżeli chodzi o miłość i relacje. No to co? Zaczynamy. Zachęcam Cię do tego, żebyś spróbowała zrobić to ze mną, bo nie masz nic do stracenia poza kilkoma minutami swojego czasu, a bardzo wiele do zyskania. Zamknij sobie oczy i weź głęboki wdech. I powiedz na głos: nie wierzę, że kiedyś znajdę partnera. I oceń prawdziwość tego zdania w skali od 0 do 10. Zapamiętaj sobie ten numer. Zaobserwuj, co jeszcze czujesz, myślisz. Zobacz, co się dzieje w ciele. I zacznij opukiwać się na punkcie karate.
Pamiętaj, im bardziej specyficzny będzie Twój tapping, tym bardziej efektywny. Nie bój się zmieniać moich zdań, żeby bardziej Ci pasowały. Używać konkretnych imion, dopowiadać, uściślać, powtarzać coś, co bardzo do Ciebie przemówiło i tego typu. Te filmy to tylko przykład dla Ciebie, a im bardziej ukonkretnisz rundki, tym lepsze osiągniesz efekty. Pamiętaj, to właśnie w konkretnym tappingu tkwi Twoje złoto.
Pomimo tego, że nie wierzę w to, że kiedykolwiek znajdę partnera, nie wydaje mi się to możliwe. To decyduję się akceptować to, co czuję w tej chwili. Pomimo tego, że często myślę, że miłość po prostu nie jest mi pisana, to decyduję się akceptować to, co czuję i jestem otwarta na zmianę tego przekonania. Pomimo tego, że czasami wydaje mi się, że może coś ze mną jest nie tak, że może nie nadaje się do związków, to decyduję się akceptować to, co teraz czuję i jestem otwarta na to, by móc zmienić to przekonanie, by uwierzyć w to, że zasługuję na miłość i akceptację i że mogę kochać siebie taką, jaką jestem. I przechodzimy na punkt brwi. Czuję, że miłość chyba nie jest dla mnie, że coś jest ze mną nie tak. Nie wiem, czy w ogóle nadaje się do związków. Ciągle mam wrażenie, że ja to chyba nie zasługuję na prawdziwą miłość. I często zastanawiam się, dlaczego inni mogą, a ja nie. Wydaje mi się, że już zawsze będę sama. I to uczucie samotności bardzo mnie przytłacza. Czuję się tak, jakby dla mnie nie było nikogo. To uczucie beznadziei i smutku mnie przerasta. Boję się, że może nigdy nikogo nie spotkam. Nikogo wartościowego. Boję się, że będę żyć całe życie samotnie. Boję się, że nikt mnie nie zaakceptuje taką, jaką jestem. Boję się, że nie jestem wystarczająco dobra. A co jeżeli nigdy nie spotkam kogoś wartościowego? Ten lęk sprawia, że czuję się kompletnie bezwartościowa. Tak bardzo mnie to boli i przytłacza. I mam wrażenie, że nie ma dla mnie żadnej nadziei. I na następnych kilku punktach to jest Twoja przestrzeń, żeby opowiedzieć mi o tym, jak się czujesz, kiedy myślisz o Twoim lęku, o Twoich zmartwieniach, że może już zawsze będziesz sama, że nikogo nie poznasz. Powiedz mi, co czujesz, jak o tym myślisz. Przechodź sobie na punkty, tak samo jak ja to robię na filmie i opowiadaj mi. Co czujesz, czym się martwisz? Dlaczego wydaje ci się, że już zawsze będziesz sama?
Pamiętaj, że to jest bezpieczne, żeby z tym być. Nawet jeżeli cię to boli, nawet jeżeli chce ci się płakać albo już płaczesz. Jeszcze ostatnie kilka zdań. Przejdź sobie na punkt brwi i weź głęboki wdech. I powtarzaj. Każdy związek wydaje się być poza moim zasięgiem. Boże, to tak strasznie boli i mam już tego dość. Czuję się odrzucona, niepotrzebna i niechciana. I nie potrafię uwierzyć, że ktoś mnie kiedyś pokocha. Że ja kogoś kiedyś pokocham. Mam tak wiele lęków związanych z miłością i związkiem. Nie wiem, jak pozbyć się tych lęków i tego uczucia beznadziei. A jednak jestem tutaj i się opukuję. Czyli część mnie wierzy, że coś może się zmienić. Jest taka część mnie, która wierzy, że zasługuje na miłość. Jest taka część mnie, która wierzy, że jest ktoś dla mnie. Część, która dopuszcza do siebie to myśl, że miłość jest możliwa. Że nie muszę być samotna całe moje życie. Dlatego decyduję się uwolnić to przekonanie, że nie zasługuję na miłość. Uwalniam ten lęk, że już zawsze będę sama. Uwalniam ten lęk i przekonanie z każdej komórki w moim ciele. Z każdej sytuacji w mojej przeszłości, gdzie znalazłam dowody na to, że nikogo dla siebie nie znajdę, że już zawsze będę sama.
Decyduję się uwolnić te lęki i te negatywne przekonania. Decyduję się wiedzieć, że to jest bezpieczne, żeby je uwolnić. To jest bezpieczne, żeby otworzyć się na nowe przekonania. Dlatego decyduję się otworzyć na te nowe możliwości. Decyduję się zacząć myśleć, że zasługuję na miłość i na akceptację. Że jestem całkowicie warta miłości, dokładnie taka, jaka jestem. Że jest ktoś na tym świecie, kto mnie doceni i kocha. Że zasługuję na wsparcie i szczęście. Pozwalam sobie myśleć w ten nowy sposób. Nawet jeżeli jeszcze do końca w to nie wierzę. Nie mogę kontrolować tego, co czuję i w co wierzę, ale jestem w stanie kontrolować moje myśli i to decyduję się robić. Zasługuję na wsparcie, szacunek i szczęście. Pozwalam sobie wierzyć w możliwość miłości. Pozwalam, by to uczucie nadziei mnie wzmacniało i wspierało. A może miłość jest już bliżej, niż sobie z tego zdaję sprawę. Dlatego decyduję się otworzyć na możliwość poznania mojego przyszłego partnera. Decyduję się otworzyć na miłość i akceptację. I uwalniam jakikolwiek opór, który przed tym czuję.
To jest bezpieczne, żeby uwolnić ten opór. To jest bezpieczne, żeby pozwolić sobie na akceptację i miłość. Wiem, że jestem wystarczająca i zasługuję na to, by przyciągnąć partnera. Czuję się godna miłości i zasługuję na relację pełną szacunku i wsparcia. Jestem gotowa nawiązać bliską, pełną miłości relację. Otwieram się na możliwość miłości i wiem, że to jest bezpieczne. Jestem gotowa na to, żeby przyciągnąć kogoś wyjątkowego i wspaniałego. Akceptuję miłość, którą wszechświat mi oferuje i wiem, że to jest bezpieczne. I zatrzymaj się, zamknij oczy i weź głęboki wdech. I powiedz na głos: nie wierzę, że kiedyś znajdę dla siebie partnera. I oceń to na skali od 0 do 10. Zauważ, co się zmieniło, co pojawiło się nowego. Jeżeli czujesz silny dyskomfort bądź powywalało ci wiele innych przekonań, sprawdź opis tego filmu, żeby zdobyć dostęp do Twojego asystenta EFT, który pomoże Ci poukładać własne rundki, by dalej czyścić te przekonania. Jeżeli czujesz też lęk przed odrzuceniem, to na ekranie masz teraz film, który pomoże Ci się również zająć tym przekonaniem, jak i film, który jeszcze bardziej pomoże Ci otworzyć się na związki i uwolnić lęki, które masz z tym związane. Pokój, kochani.